Dobry wieczór. Witamy wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl.
Witamy.
Tytułem e, naszego dzisiejszego programu e, są perełki do dwustu złotych. I teraz przedstawię naszych gości. Mamy amplituner firmy Pioneer model e, S X czterysta czterdzieści. Kolejny to Electrophonic dziewięćset czterdzieści siedem, również amplituner, oraz firma marka Sharp, amplituner X L T trzysta z magnetofonem i C D.
Właśnie, dlaczego takie zestawienie? Bo postanowiliśmy pokazać to, co nam się udało ostatnio zdobyć wyjątkowo, naszym zdaniem, tanio. I są to w pewnym sensie takie nasze perełki, też dlatego, no bo amplituner Pioniera jest zawsze perełką w każdej kolekcji. Tutaj mamy odtwarzacz kaset ośmiościeżkowych.
Amplituner tak, z odtwarzaczem kaset ośmiościeżkowych i z radiem.
Tak, tak, i z radiem oraz z możliwością nagrywania, do czego zaraz dojdziemy. Więc też jest to jakaś perełka, bo to tak wygląda trochę jak y, radyjko kuchenne z dawnych lat, prawda? No i tego Sharpa, który odbiega tutaj, jakby powiedzieć, całkowicie od tego zestawu swoim wyglądem, ale właśnie ze względu a na cenę, dwa na wygląd, y, trafił y, tutaj do tego zestawienia dzisiaj.
Bo zawsze amplitunery kojarzą mi się takie większe troszeczkę, a tutaj jest taki malutki, kompaktowy.
No właśnie. No tak, no bo to też taki trochę jakby do sypialni albo do kuchni <clears throat> na małych kolumienkach, ale przejdziemy do niego za chwilę, dlaczego on nam się tak bardzo podoba.
Mhm.
Mamy pierwszy amplituner Pionierka. Wiemy coś o firmie Pioneer? Tak z ciekawości.
Wiemy, wiemy, troszeczkę wiemy, zdradzimy e, kilka ciekawostek. A Pioneer Electronic Corporation, firma powstała oczywiście e, w Japonii, została w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, została zapoczątkowana przez pana Nozomu Matsumoto, konstruktora, wynalazcę, przedsiębiorcę japońskiego. I teraz, na, co chciałabym jeszcze powiedzieć o firmie, właśnie pan Matsumoto zdecydował, że założy firmę po tym, jak skonstruował pierwszy dynamiczny głośnik i odniósł duży sukces w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym i w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym postanowił założyć właśnie firmę, która zaczęła produkować sprzęt elektroniczny.
I tak oto dzięki jego pomysłowości i, że tak powiem, wytrwałości doszło do tego, że firma Pioneer produkuje fantastyczne amplitunery. Do dnia dzisiejszego produkują różnego rodzaju sprzęty. No ale my, jako że jesteśmy miłośnikami starego audio, no to zajmujemy się głównie właśnie Pionierem z tamtych lat. Mamy tutaj <clears throat> przedstawiciela, jakby to powiedzieć, z najmniejszych egzemplarzy, bo Pionier y, tych rozmiarów zalicza się właśnie do minimalnych, że tak powiem, amplitunerów. Nie mamy tutaj rozbudowanych wielu funkcji. Mamy podstawowe, czyli wysokie oraz niskie tony, wyjście na głośniki A i B, przełącznik monostereo, jednego tejpa oraz kontur. Wejścia na gramofon, jedno jest udostępnione, wyjście zewnętrzne oraz yy, U K F-ik. Ale wzmacniacz jest tutaj też malutki, dwanaście watów na kanał. Obsługuje kolumny od czterech do szesnastu ohmów. Jak go otrzymaliśmy? No, jak tu tytuł naszego programu do dwustu złotych za dwieście złotych. Były spalone wszystkie żaróweczki, więc było nam tak trochę, nie byliśmy pewni, czy on działa, czy nie działa, bo po włączeniu do sieci <clears throat> nic się nie zaświeciło, ale okazało się, że to tylko i wyłącznie żarówki. Dla zainteresowanych zwykłe, gwintowane stare żarówki sześć przecinek trzy wolta. Były faktycznie spalone doszczętnie, yy, wszystkie bodajże sześć sztuk. Wymieniliśmy je na nowe, sprzęt pięknie zaświecił. Skala niebieska, czyli oczywiście będę musiał to jak zawsze dodać, moja ulubiona, mój ulubiony kolor, więc od razu przypadł mi niesamowicie do gustu. Mamy co prawda tylko jeden wskaźnik wychyłowy, który pokazuje nam siłę sygnału radiowego. No tego nie będziemy może tutaj już nawet prezentować, bo wiadomo, że u nas to radio odbiera raczej słabo, więc nie podłączaliśmy nawet anteny. Ale działa, bo w trakcie naszego testu wcześniejszego wszystko w nim zadziałało. Gra, obydwa kanały sprawne, także nie wymagał żadnej większej ani konserwacji, ani naprawy. Trafi na półeczkę naszą w muzeum obok innych małych amplitunerów.
Cóż mamy wyżej? Wyżej mamy taką trochę ciekawostkę. ELECTROPHONIC.
ELECTROPHONIC, tak, model z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. A pod, pod taką marką tutaj widnieje, a firma to Morse Electro Products Corporation, która powstała w Stanach Zjednoczonych w sześćdziesiątym pierwszym, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku.
Właśnie. I taka ciekawostka, odtwarzacz kaset tego typu. Są to strasznie stare kasety. I może zaprezentujemy tutaj, bo radyjko odbiera, mimo że nie jest podłączona antena,
Za mostem przez Wisłę spowolnienie, które ciągnie się aż po węzeł Nowe Lazy.
a szumi troszeczkę, ale odbiera radyjko.
W kierunku Gdańska spowolnienie.
Także jest to naprawdę y, bardzo y, miłe, że tak powiem, z jego strony. Mamy tutaj y, skalę okrągłą. Bardzo ładnie to wygląda, zaraz to pokażemy na zdjęciu. Żaróweczka była, no niestety spalona. Musieliśmy też tą żaróweczkę wymienić. Jest tam sześciowoltowa mikroskopijna żaróweczka. I sprzęt jest yy, no, na sto dwadzieścia woltów. Trzeba było zakupić yy, transformatorek. Znaczy, mieliśmy go już, że tak powiem, wcześniej, ale czterdzieści złotych jest to taka, jakby powiedzieć, dodatkowa inwestycja, ażeby ten sprzęt ze stu dwudziestu na dwieście dwadzieścia woltów podłączyć. Sprzęt również poniżej dwustu złotych, bo kosztował sto pięćdziesiąt.
Mhm.
Wzięliśmy go też raz ze względu na to, że co prawda mamy jeden odtwarzacz tego typu kaset w szpulowym magnetofonie, o którym też program już robiliśmy, ale stwierdziliśmy, że byłoby fajnie mieć taki jeden całkiem zewnętrzny, bardziej przenośny, no bo tamten jest no, sprzętem ciężkim i, i mało poręcznym do prezentacji, a czasami nawet, powiem szczerze, miło posłuchać tych kaset, bo jest to takie coś innego.
Mhm, ośmiościeżkowy, tak. No, takiego coś innego.
Zaprezentujemy to, jak to tutaj właśnie gra. Mamy tutaj cztery ścieżki, które możemy sobie przełączyć. Stereofonia, słychać tą stereofonię, naprawdę trzeba przyznać, że jest to nagrane dawno temu i rozdzielczość na kanałach jest tutaj dość mocno ujęta, więc słychać, że te kasety są nagrane w stereofonii. Mamy tutaj właśnie, o, udało nam się kiedyś nabyć, pokażemy może tutaj, całą taką oryginalną torbę z tego typu kasetami.
Mhm.
Stąd, nasz, stąd też nasze zainteresowanie y, tym sprzętem, bo udało się mieć, y, posiadać.
A tutaj, mhm, tutaj mamy ścieżkę na przykład Supermana.
Tak, tak. Tutaj na przykład, żeby wyjąć tą kasetę, nic się nie, nie trzeba wyłączyć, tylko po prostu się ją wyciąga, nie zatrzymuje się niczego. I tu mamy oryginalną ścieżkę ze Spidermana.
Supermana.
Y, to jest... A tak, tak, Superman. Superman.
Sprzęt działa naprawdę bez zarzutu, a jest naprawdę stary, bo to jest rok siedemdziesiąty czwarty, szósty.
Szósty, siedemdziesiąty szósty.
Tak, o, a ten sprzęt pod spodem, bo o tym zapomniałem wspomnieć, sześćdziesiąty dziewiąty.
sześćdziesiąty dziewiąty. Ta Electrophonic chyba nie jest za bardzo znaną firmą, prawda?
Pierwszy raz,
Ja spotkałam się pierwszy raz z tą marką.
tak, ja tak samo nigdy nie widziałem wcześniej, nie znałem tej firmy, ale mamy jednego przedstawiciela tej firmy w naszym muzeum, co jest bardzo dla nas zadowalające, szczęśliwe, no bo jest to coś unikatowego bardziej. Mi to przypomina naprawdę takie radyjko kuchenne, ewentualnie w sypialni również, żeby sobie można było postawić, posłuchać kasety. No i jest tutaj opcja nagrywania. Co prawda tego nie sprawdzaliśmy, bo wszystkie te kasety, które posiadamy tutaj, są oryginalnie nagrane. Z tego względu jakby żal testować nawet opcję nagrywania, żeby nie niszczyć tych oryginalnych nagrań, bo trochę szkoda. No, widać, że ktoś tutaj był fanem mocno muzyki greckiej, bo najwięcej się przewija tutaj jakieś orkiestry i
No i, i muzyka instrumentalna.
tak, muzyka instrumentalna yy, i dużo właśnie takie jakieś tutaj greckie historie. Ale co ciekawe, yy, właśnie nie wspomnieliśmy o tym. Kupując ten sprzęt, <clears throat> dostaliśmy trzy kasety, prawda? W zestawie były. Yy, I co się okazało, że w naszej yy, pięknej torbie mieliśmy miejsce w naszej kolekcji, tak, trzy puste miejsca.
W naszej kolekcji, tak, były trzy puste miejsca. Miejsca w naszej tej walizeczce, jak to nazwać.
Także możemy powiedzieć tak, że możemy w tej chwili schować trzy kasety i w ten sposób walizeczka jest pełna i żadna kaseta, yy, że tak powiem, nie leży luźno. Więc co ma być w życiu szczęśliwie, to właśnie jest, że akurat mieliśmy trzy wolne miejsca, mamy pełną walizkę yy, tych kaset, no i oczywiście ten bardzo, bardzo fajny sprzęt. Yy, Cóż, nie wiem, czy coś pominąłem, ale przejdę teraz do właśnie naszego Sharpa.
Sharpa już wspominałam o historii, rok tysiąc dziewięćset dwunasty, firma japońska, no i założyciel, konstruktor, inżynier pan Hayakawa.
Tak jest. Yy, Mógłbym nawet w ten sposób powiedzieć, że gdyby na tym sprzęcie nie pisało Sharp, może nie byłby on też taki ciekawy, bo jednak przywiązujemy, każdy z nas przywiązuje jakąś tam wagę do marki, więc kwota pięćdziesiąt złotych, bo tyle kosztował nas ten Sharp, z kolumnami oryginalnymi, dodam, Gdyby to nie było oryginalne, firmowe, pewnie byśmy tego nie wzięli, bo było popsute. Taka była y, informacja od pana, który to przywiózł z Niemiec. Byliśmy właśnie wtedy jeszcze na poszukiwaniu czegoś ciekawego, jeszcze nie było zakazu, że tak powiem, gromadzeń się.
Jeszcze można było kręcić się po tych wszystkich miejscach.
Tak, kręciliśmy się <clears throat> i znaleźliśmy to na półce. I pan mówi, ale to jest popsute, pięćdziesiąt złotych. Więc tutaj przy, przewyższyło wszystko właśnie też Sharp. Stwierdziliśmy, że skoro Sharp, to warto to jednak wziąć ze sobą, zobaczyć, przyjrzeć się bliżej. Okazało się, że uszkodzony był kabel do prądu po prostu, a sprzęt jest sprawny. A zwrócił naszą uwagę też przede wszystkim jeden y, klawisz tutaj, który otwiera i zamyka to urządzenie. Jest to elektrycznie sterowane, co jest też rzadkością y, w sprzętach, no bo już jest to jakaś tam technologia bardziej zaawansowana, a wiadomo, dzisiaj wszystko idzie z Chin. Czym prostsze, łatwiejsze, mniej skomplikowane. A tutaj, proszę bardzo, sprzęt otwiera się i zamyka elektrycznie. Więc jest naprawdę ciekawe, jest taką perełką za pięćdziesiąt złotych.
Perełką.
Mamy wyświetlacz, który pokazuje nam ilość utworów na płycie C D. I z boku mamy oczywiście tutaj, proszę bardzo, magnetofon jeszcze na kasetki. I jest tutaj pokazane, aby nie zamykać ręcznie tego, tylko używać właśnie tego klawisza, żeby nie popsuć. Sprzęt faktycznie po założeniu dobrego kabla faktycznie zaświecił, zaczął grać, że tak powiem, gdzieś tutaj mamy start. Proszę bardzo, sprzęt gra. Tu mamy radyjko. O, magnetofonik też tutaj jest. O, proszę bardzo.
And Robins by Lionel Cassio.
Wszystko okazało się sprawne za jedyne pięćdziesiąt złotych, co nas bardzo, bardzo uradowało, no bo jakby nie patrzeć, cena nie jest wygórowana, sprzęt jest markowy, no i oczywiście przede wszystkim sprawny. Jest taką perełką, no bo jednak wygląda zupełnie inaczej.
Tak, przyciąga wzrok.
Przyciąga wzrok, dlatego też na tym, tam między tymi innymi yy, rzeczami go zwrócił naszą uwagę, oczywiście.
Zwrócił twoją uwagę, tak.
No cóż, <clears throat> są to takie trzy różne perełki. Te dwie są, można powiedzieć, w podobnym wieku, bo siedemdziesiąty szósty, sześćdziesiąty dziewiąty, no to można powiedzieć, że zbliżone do siebie. No, stylistycznie też bardzo, bardzo do siebie podobne.
Ten jest zupełnie inny, ale tak stwierdziliśmy, że w dniu dzisiejszym zrobimy taki program troszeczkę inny jakby, niekoniecznie nawiązujący zawsze do tego samego, jak w poprzednim programie same magnetofony kasetowe, czy, czy same bomboksy, czy ewentualnie to, co nam się udało gdzieś w poczekalni yy, przyszykować do yy, przywiezione z różnych miejsc, a tak stwierdziliśmy, że zrobimy spontanicznie coś takiego właśnie innego, co nam się ostatnio, wydaje nam się, udało korzystnie nabyć do naszego muzeum. No, na temat tych sprzętów to chyba byłoby wszystko mniej więcej. Dziękujemy wszystkim serdecznie za oglądanie naszego kanału i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Do kolejnych odcinków. Pozdrawiamy, dziękujemy. Do zobaczenia.